Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Witam Państwa, oto kolejne zabezpieczone autko. Zostało w nim zainstalowane zabezpieczenie CanLock, które skutecznie uniemożliwia kradzież. W tym przypadku dodatkowo mamy syrenę, która ma za zadanie odstraszyć potencjalnego złodzieja. Jest to Suzuki SX4, oczywiście dostęp bezkluczykowy. Próbujemy odpalić, już pokazuję Państwu, jak działa to zabezpieczenie. Jak widać, auto nam nie odpala. Dodatkowo włączyła się syrena. Ja wprowadzę teraz kod odblokowujący. Zostało to potwierdzone symbolami kierunkowskazów.
Jak w każdej
Teraz autko powinno normalnie odpalić
się nagrywa się na Facebook.
i możemy jechać. Oczywiście nie musimy każdorazowo wprowadzać kodu odblokowującego. Jeżeli mamy brelok bezprzewodowy albo telefon z aplikacją mobilną połączony do urządzenia, po prostu wsiadamy i odjeżdżamy. Dziękuję bardzo.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.